Hejka moi kochani widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Dziękuję oraz pozdrawiam bardzo serdecznie wspierających kanał.
Widzowie, jest piątek, a motyw wyszedł na pewno czwartek, bo widziałam tło na live'ie tam jednym i drugim w sumie. Nie zalogowałam się wczoraj, bo jakoś nie miałam do tego chęci. Zresztą odcinek montowałam długi z ocenek looków, znaczy z zrobienia looków dla widzów. Swoją drogą zapraszam, jak ktoś nie widział. Trochę długi, ale dobra. Jak ktoś jest nowy, to pewnie nie obejrzy, ale dobra. <laughs> Dobra, to zobaczymy. W sensie ja tło widziałam chyba trochę. To, to zwykły gradient jakiś z brokatem. Ale no dobra. A i wczoraj się zalogowałam oczywiście na M S P, tylko że z telefonu. I wieczorem już dosłownie, jak prawie szłam spać. Chyba, nie wiem. Ej, nie, to nie jest gradient, to jest jakieś niebo. Ej, to ja źle widziałam. Z chmury i niebo, lol, dobra, nie widziałam. <clears throat> W każdym razie jest to jeszcze motyw chyba przedwalentynkowy. W zasadzie właśnie. Wklejam tu pierwszą część zadań walentynkowych. Się wiecie co, ta spódnica jakoś dupy nie urywa. Sylwestrowy pakiet był ładniejszy imo, więc dałabym za tą spódnicę dziewiątkę. Nie wiem, może zacznę oceniać rzeczy z, z zadań, bo nie wiem, czemu by nie. Bo nigdy tego jakoś nie robiłam, tam tylko czasem tam w tym roku wspomniałam, że sylwestrowe były ładne i w zeszłym roku też były ładne, coś tam, nie wiem. To może zacznę oceniać w sumie. Nie wiem, czemu ich nigdy nie oceniałam, jakoś tak... Jakoś tak wyszło. W przyszłym motywie walentynkowym pewnie już wszystko wrzucę, także no. Robimy ocenkę, wyjdźmy w tła. Fuzzy Feelings. O Jezu, nie wiem, co to znaczy. <laughs> Ojeju, nie wiem. Widzowie, ja bym za ten motyw dała w zasadzie nie wiem, do czego on nawiązuje do końca. Hmm, no nie wiem, co tu mogę dać. Bo z motyw z A I to raczej nie jest, tak mi się zdaje. Ono raczej jest dosyć prosto wykonane, to chyba... To chyba nie robili tego w A I. Ale zawsze mogę się mylić, <laughs> oczywiście, wiadomo. Dobra, daję dziewięć i pół, bo... Nie wiem, nudne to tło. Do filmu bym nie użyła na pewno, także. W sensie, no bo jakby co, po chmurach będę łazić. W sumie może by się dało jakoś, ale dobra, nie wiem. Dobra, może być to dziesiątka w sumie. Czemu nie?
Czy to już jest motyw walentynkowy, czy są dwa? Bo to tak trochę przypomina jeszcze walentynki, także... Kwiaty, serduszka, czy to co to w ogóle jest? Widzowie, co ja mogę dać za te rzeczy? W zasadzie nie wiem. Oczywiście logo M S P mamy, w sensie jakby nie wiem, co to logo ma na celu, ale... Że wszyscy kochamy MovieStarPlanet, bo ja nie wiem za co czasem. Tu są same serduszka. Jeszcze to M S P logo. A ja dzisiaj mam zły nastrój do M S P, więc dzisiaj dam, nie wiem, siódemkę za rzeczy. Jakby nie wiem. Te rzeczy to jakieś tylko zwykłe naklejki do pokoju, jakby co ja mam z tym zrobić? Może ta chmura to nie jest naklejka, ale dobra. No to jeszcze jakoś użyteczne, ale no nie wiem, te naklejki to tam... W sensie jakby naklejki spoko, ale no nie wiem, nie będę używać dużo naklejek. W sensie ja nie wiem, oni zawsze jakieś naklejki dodają tylko. No chyba, że w zeszłym coś było, czekajcie, bo... Nie no, dobra, w zeszłym nie było naklejek, ale dobra, nie wiem. Ja nie wiem w ogóle, czy to jest motyw walentynkowy, czy co. Dobra, już. Animacje zobaczmy. O, Gejuncia nam kupiła tą animację na bait. W ogóle, czy mi się zdaje, widzowie, czy ja na M S P dwa się na bait nie zaloguję, bo tam jest ten ostry znaczek, w sensie, wiecie, to serduszko. Ja się chyba nie zaloguję na bait na M S P dwa nigdy z Juncią, także kurde. Badianno na szczęście to tego nie obejmuje, bo Badianna jest, no, mm, takie coś. Nie no, to fajne, ale za diamenty to... To też ładne, ale to mam. Oj nie, tego to chyba nie. Może to ewentualnie to jest ładne. Dosyć, dosyć. Dobra, to se kupmy. Mam dużo animek z tego. Dobra, wiecie co, za animki daję dziewięć i pół, bo są fajne. Ta, nie wiem, te strzelanie to jakoś tak, nie wiem, niepotrzebne mi ogólnie, ale... No ale dobra. No. I mamy modę dziewczęcą.
Mamy spodnie. Czy ja bym je chciała w L Z? W sumie bym je chciała, bo nie wiem, tak jakieś unikalne mi się wydają. Dodajmy. <clears throat> Te włosy są takie ciekawe dosyć. W sumie możemy je sobie dołożyć do L Z. Czemu by nie? Czemu by nie? <clears throat> Mamy ten topik, ja go kiedyś miałam, dodam sobie. Mamy buty, ej, ładne, ładne. Nie umiem kolorować, to dzisiaj się nie bawię, w sensie... Pewnie jakby mi się chciało, to bym coś pokombinowała, ale trochę mi się nie chce już. Będzie odcinek na szybko. Mamy buty za Diamonds, ej, może weźmy to, ja to kiedyś miałam. Mamy tą rzecz za level, jakby wytyfy, po co mi rzecz za level? Czy się może, ja ją kiedyś lubiłam, teraz nie wiem, czy ją lubię, bo teraz to już mi się znudziła, nie ubieram jej. Chyba że jak jest jakieś startowe konto, to ubieram. W sensie ten wianek, o to mi chodzi. Czy wianek, o, nie wiem, co to jest. Mamy, to jest ostatnia strona, widzowie, tam była jakaś stara rzecz z starego M S P, tak? No. Takie stare rzeczy dodają do motywu. O, mamy, dobra, weźmy jeszcze tą spódnicę, ewentualnie możemy do czegoś użyć. Dobra, widzowie, ubranka, werdykt. Znaczy, czy one są aż takie fajne? Nie wiem, one trochę też wszystkie są od czapy tu trochę czasem, nie wiem, tak. Nie no, może trochę nie, nie wiem. Ale siedem i pół, bo są gorsze na pewno niż w tym motywie Glow Up i tym poprzednim. Tutaj tak, no nie. siedem i pół, chociaż dużo chyba dodałam, ale dobra, nie wiem. Chyba lepsze były tam i tak, bo tam bym chyba jeszcze więcej mogła dodać, dobra. Oj, przepraszam, widzowie, jeszcze ocenka pakietu. Jeszcze ocenka pakietu, bo mamy pakiet sylwestrowy, ja zapomniałam o nim. Przepraszam, pakiecie, że o tobie zapomniałam. Mamy te oczy. Oczy są bardzo ładne, w sensie nie wiem, jak one wyglądają na postaci, bo na przykład ja mam teraz oczy z V I P-a, ale nie wiem, jak one mogą wyglądać na postaci. Włosy też mega ładne, podobno są dosyć uniwersalne, bo nie ma takich na M S P, słyszałam. Także nice.
Ubrania też w miarę git, chociaż... Chociaż dla nich bym samych nie kupiła, ale mogą być. W sensie buty nawet też fajne w sumie, ale to... Dobra. I zwierzak, no zwierzak uroczy, ale to, to... Też dla niego bym nie kupiła. Trochę, trochę mnie przerażają jego oczy, ale dobra, cicho. Nie mogę. Jakoś za bardzo zaszklone są. Chociaż nie wiem, dobra, nieważne. Ale on w ogóle chyba oczy zmieni. Zmienia kolor oczu, jak on rośnie, bo mi się zdaje? Nie, nie. Jednak nie. Dobra, to dajmy za ten pakiet dziewiątkę, taka optymalna cena, albo dziewięć i pół, bo on jest dosyć spoko, także... Może dziewięć i pół nawet niech będzie, dobra. Teraz to już prawdziwy koniec. Dziękuję serdecznie za oglądanko, widzowie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Nie wiem, kiedy się widzimy. Miałem nagrać odcinek z Buffy, może będzie nagrany. Nie wiem, bo Kawka się nie odzywa. Także no dobra, to do zobaczenia w następnych materiałach. Pa, pa.